Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne, wracamy do Loop Hero, jest nasz drugi odcinek. W tym odcinku będziemy kontynuowali naszą pierwszą właściwą pętlę. I możemy na ten moment się wycofać z niej, ale nie wydaje mi się, aby była taka potrzeba. Mamy dość dużo punktów życia, rozłożyliśmy troszeczkę fajnych elementów na mapie. Chcielibyśmy jeszcze z jedną pętelkę zrobić, skarbce pootwierać, troszeczkę więcej zasobów ze sobą zabrać. Więc odpauzujmy i zobaczmy, jak nam to dalej pójdzie. Więc w poprzednim odcinku udało nam się stworzyć górę. Góra to jest taki specjalny obiekt, który powstanie, gdy umieścimy obok siebie, moi drodzy, 3 na 3 skały i góry. Najlepiej oczywiście umieścić tam skały, ponieważ góry mają lepsze modyfikatory, czyli chcemy, prawda, umieścić skały 3 na 3, bo mają gorsze modyfikatory i zachować góry dookoła, tak żeby te góry dawały lepsze modyfikatory, bo sam szczyt góry, prawda, zapewnia plus 5 za każdą sąsiednią skałę lub górę. Każda góra zapewnia plus 5 za każdą. Nie jestem pewien, czy to zobaczmy. Mamy teraz 283 punkty życia. Jak umieścimy górę, mamy 293. Czyli to daje bonus temu i to daje bonus temu. Wszystko się zgadza. Kolejne pajączki możemy sobie dodać, gdybyśmy chcieli. Gdzie te pajączki moglibyśmy dodać? Może byśmy mogli dodać te pajączki. Tutaj będzie duża ilość goblinów. A może właśnie o to by mogło chodzić, żeby tych goblinów zminimalizować, żeby tutaj więcej pająków było. Jest bardzo dużo strategii, jest bardzo dużo sposobów na podejście do tej gry. Nie znam ich wszystkich. Bez wątpienia, jeżeli poszukacie sobie gdzieś, to dużo, dużo osób zwyczajnie będzie w stanie dużo lepiej tą grę niż ja wytłumaczyć. Ja zwyczajnie stwierdziłem, że chcę do tej gry wrócić, a przy okazji mogę, prawda, w tą grę w tą grę pograć bezpośrednio z wami, że tak to naprawdę. Zastanawiam się, jak tutaj to najlepiej byłoby ułożyć, powiedzmy coś w tym guście. I to powinien było najprawdopodobniej tutaj ułożyć. Chodzi o to, żeby otworzyć jak najszybciej co najmniej jeden skarbiec, ponieważ nie wiemy, jak długo będziemy chcieli tutaj zostać, jak długo przeżyjemy, jak dużo jeszcze pętli przeżyjemy. Bo każda pętla, którą wykonamy, sprawia, że stwory, z którymi walczymy, stają się coraz potężniejsze. A niekoniecznie nasz ekwipunek będzie nadążał za tymi stworami, z którymi walczymy, z prostego względu takiego, że ten ekwipunek, który dostajemy domyślnie za pokonanie stworów, nie należy wcale do najpotężniejszego, jaki tylko możemy otrzymać. W sensie istnieją jakieś metaprogresje, prawda, z racji tego, że jest to roguelite, które bez wątpienia dadzą nam więcej potęgi dla naszych postaci w przyszłości. Spotkaliśmy goblina. Gobliny są takie same jak zawsze. Chodzi im tylko o to, żeby zdobyć kosztowności, czy wymordować tych, którzy po drodze idą, gdzie goblin postanowił się zaczaić. Niestety gobliny są dość silne w porównaniu do tego, jak my sobie obecnie radzimy. Te 4 punkty obrażeń dla wszystkich tak dużo nie robią. Wolałbym podwoić naszą regenerację życia i mieć więcej maksymalnego życia na ten moment. I jak widzicie, gobliny również są odrobinkę bardziej niebezpieczne niż inne stwory, ale za to pozostawiają po sobie lepsze skarby. Więc założenie jest takie dość często, że jeżeli walczymy z cięższym przeciwnikiem, to zwyczajnie otrzymamy z tego tytułu lepszą nagrodę. Wow, jest to miecz w każdym możliwym aspekcie lepszy, oprócz tego, że nie ma bonusu do szybkości ataku, ale nadrabia to samymi innymi statystykami, większą szansą na unik. A dużo, dużo, dużo potężniejsi się staliśmy. Być może nawet przeżyjemy jeszcze więcej niż jedno okrążenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i jak widzicie, znajdujemy kolejne fajne rzeczy. Gorszy wampiryzm, ale regenerację zamiast szybkości ataku. Na ten moment chyba nie potrzebujemy tej regeneracji. Przedmioty znikają first in, first out, prawda? FIFO. Czyli przedmioty, które najpierw przyjdą, są najpierw usuwane, jeżeli nie ma już miejsca. Więc na ten przedmiot możemy sobie spoglądać, zastanawiać się, czy nie warto go wymienić, ale na ten moment tego jeszcze nie zrobię. I teraz tak, dodamy tutaj skałę. Wiem, że to jest częściowe marnotrawstwo, bo skały powinny się ze sobą stykać. Powiedzmy, że dodamy tutaj tą skałę jeszcze też. I wtedy tutaj możemy dodać łąkę i udało nam się otworzyć skarbiec. Skarbiec nie dość, że dał nam bardzo dużo zasobów, to dał nam również dodatkowe karty. Na przykład możemy sobie dodać tutaj cmentarz, powiedzmy, że jeszcze jedną pętlę będziemy robili. I możemy dodać na przykład tutaj skały i możemy dodać dodatkowe zalesienie na przykład tutaj obok specjalnej lampy, która sprawi, że nie będziemy naraz walczyli z zbyt dużą ilością stworów. I to, co ja tutaj robię, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo prymitywne. Nie jest to właściwe zwyczajnie planowanie, tak jak powinno się do tego podchodzić. Na przykład tutaj możemy planować, jeżeli mamy na przykład maksymalnie, możemy zadać 25 punktów obrażeń, możemy mieć 11% wampiryzmu, no to przy założeniu, że uda nam się ten 25%, 25 punktów obrażeń zadać, to jest przy przybliżeniu wtedy mielibyśmy niemalże 20% wampiryzmu, to by nam dawało, prawda, powiedzmy, że zadajemy 20 punktów obrażeń, 20% z tego, no to są to 4 punkty życia dla nas, czyli każdy nasz atak z jakąś tam konkretną prędkością ataku, prawda, z jakąś tam konkretną częstotliwością napotykania przeciwników, to jest jakaś tam konkretna wartość życia, która jest nam zwracana i pytanie, prawda, czy to byłoby więcej życia niż 1,2 na sekundę. Możemy się tutaj zastanawiać nad tym. Nie wiem, wampiryzm brzmi zabawnie, to możemy tego wampiryzmu użyć, ale jak widzicie, momencik. Całkiem możliwe, że coś nie do końca dobrze policzyłem, bo my się leczymy po 6, po 8 i wcale bym się nie zdziwił, jakby moja matematyka była matematyką typową dla osób nagrywających czy streamujących, czyli matematyką nie mającą nic wspólnego z właściwymi wynikami czy obliczeniami. I znów możemy się zastanowić, czy chcemy uciekać, czy chcemy zostać. I wydaje mi się, że na ten moment możemy chcieć jeszcze tą kolejną pętlę zostać.
I widzicie, jak niebezpiecznie zaczyna się robić. Stwory zaczynają nam zadawać naprawdę dość dużą ilość obrażeń. Teraz pytanie, czy my chcielibyśmy mieć prawie 30% wampiryzmu kosztem znów regeneracji i większych obrażeń, jakie możemy zadawać? Pamiętajcie, że jak usuniemy ten przedmiot, to on znika na zawsze. Nie możemy tego wyboru cofnąć. A, cóż, idźmy w 100% w wampiryzm. Jak widzicie, jeden atak, 14 punktów się leczymy, przeciwnik zadaje nam tych punktów obrażeń znacząco, znacząco mniej niż my się leczymy tutaj. Kolejny kokon. Ten obóz goblinów, prawda, pojawił się sam z siebie. Nie wiem, czy ja to komentowałem, czy nie. I taki obóz pojawia się co każde 10 ułożonych, prawda, gór czy pagórków. I takie interakcje pomiędzy kartami, które tutaj będziemy wykładać, pomiędzy tym, co się dzieje w świecie przedstawionym, naszymi decyzjami, są jak najbardziej obecne i istotnym byłoby, żeby jak najlepiej je zrozumieć, jeżeli jesteśmy zainteresowani tym, żeby w tej grze w tą grę przejść, więcej się dowiedzieć o tym, co się w tym świecie przedstawionym faktycznie tutaj dzieje. Mamy nową broń, ale ta broń jest gorsza od tego, co mieliśmy wcześniej. Możemy kolejny skarbiec otworzyć. Musimy najpierw jednak zakończyć tą bitwę. I jeżeli chcemy, żeby po bitwie miała miejsce automatyczna pauza, no to możemy, prawda, nacisnąć spację. Widzieliśmy na górze, że zmieniło się z przygody na planowanie, czyli właśnie tą pauzę. Kolejny kokon tutaj możemy dołożyć. Nie wiem, czy to nie byłoby zbyt niebezpieczne. Moglibyśmy tutaj dołożyć kolejne wampiry na przykład, czemu by nie. To da nam troszeczkę więcej walk. Otworzyliśmy kolejną skarbonkę, że tak to ujmę kolokwialnie. Okej.
I kolejna pętelka ma swoje miejsce. Jak widzimy, niekoniecznie leczymy się za dużo więcej niż przeciwnik nam zadaje, ale leczymy się też odrobinkę pasywnie. Więc nie jest aż tak fatalnie, jak mogłoby być. Gorszy wampiryzm nieznacznie, ale do tego... Nie, dobra, zostawmy to tak. I spotykamy naszą pierwszą harpię, która wydaje się czytać nam w myślach. I która nie wydaje się być zainteresowana naszą misją ochrony świata, a raczej wykarmieniem swoich braci i sióstr. Więc chcę użyć zwyczajnie naszego ciała jako posiłku dla innych jeszcze żyjących jej pobratymców. Więc z góry było odcięte od rzeczywistości i harpie nie miały jak przeżyć. Dość zbliżona historia do wampirów, no tylko że harpie były najwyraźniej, wynikałoby tak ze słów naszej postaci, uznawane za dobrą rasę. Więc fakt konieczności walki z nimi, kolejny obóz goblinów, jak widzieliście, pojawił się sam z siebie, nie jest zbyt mile przez naszą postać przyjmowany. I to jest ten etap gry, w którym zazwyczaj przesadzam i umieszczam za dużo stworów wszędzie, więc zróbmy dokładnie tak, jak robię to zazwyczaj. Tym razem jednak nie będziemy, normalnie pewnie bym zrobił jeszcze jedną pętlę i najprawdopodobniej bym zginął. Teraz, gdy wrócimy do obozu, opuścimy, moi drodzy, tą mapę i wrócimy do naszego obozu, prawda? Wśród nicości, gdzie przed chwileczką w poprzednim odcinku dopiero co rozbiliśmy obóz. No to co? Ja powiedzmy tutaj troszeczkę więcej skał, nie wiem. Może tutaj coś dorzucę. I po prostu pozwólmy naszej postaci wrócić do obozu, wrócić do początku i końca naszej pętli i faktycznie to podejście zakończyć.
I wtedy odrobinkę więcej może o świecie przedstawionym będziemy w stanie się dowiedzieć, a odrobinkę więcej na temat tego, dlaczego jest to roguelite. A czy będziemy kontynuować tą serię, tutaj zobaczymy. No powiedzmy tak. I walczymy, walczymy, walczymy. Jak widzicie, ledwie, ledwie co się leczymy tak naprawdę w porównaniu z obrażeniami, jakie otrzymujemy. Dobra, niech będzie to tak. O, i właśnie to jest to niebezpieczeństwo, o którym mówiłem, prawda? Za duża ilość niebezpiecznych stworów, które naraz nas atakują, podczas gdy my nie mamy aż tak dużej zdolności do zwyczajnego ubicia ich naraz. Mój błąd, powinienem był dać sobie wystarczająco dużo czasu, żeby postawić tą skałę. Chcemy postawić wszystkie skały, zanim tą mapę opuścimy, prawda? No bo każde postawienie kolejnego elementu nie dość, że daje nam bonusy w ramach samej walki, to daje nam te specjalne zasoby. Jak widzicie, gdy przedmioty zużyte zamieniają się również w zasoby. I teraz tak, zrobimy to tak, możemy cmentarz umieścić tutaj, to możemy zrobić tak. I zakończymy tą naszą pętlę. Wiele rzeczy robiłem tutaj nie do końca poprawnie, ale to jest właśnie idealny moment, żeby wyłapać te problemy. No a raczej udałoby nam się jeszcze jedną pętlę zrobić, ale my zwyczajnie uciekniemy. Ponieważ uciekając zachowujemy te wszystkie zasoby, które udało nam się zgromadzić. I teraz przypadkiem natrafiliśmy na jakieś inne osoby. A, i to jednak jest on, nie ona. Czyli napotkaliśmy inne osoby i ta przestrzeń, w której rozpaliliśmy ognisko wcześniej, nie jest już zupełnie pusta. Są tutaj grupki osób, które przeżyły i na przykład spotkaliśmy osobę, o której nie zapomnieliśmy. Jeżeli jakaś osoba zniknie, no to po prostu zupełnie się o niej zapomina i to jest Jota.
I te osoby, które pozostają w tym obozowisku, które przypadkiem stworzyliśmy, pamiętają o tym, że my opuszczamy to miejsce i wracamy do niego. No i to jest ten element metaprogresji, w ramach którego dowiadujemy się, że my jesteśmy w stanie ten świat zapamiętać i to, co u nas w wspomnieniach zostaje, jesteśmy w stanie ustabilizować, prawda, i dookoła tego budujemy jak gdyby nowy świat, jeżeli dobrze to rozumiem. Mamy teraz możliwość wglądu w statystyki. Widzimy, ile rzeczy ubiliśmy, jak zginęliśmy, ile kart wyłożyliśmy. Jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, może się temu bliżej przyjrzeć. Mamy typy ekspedycji i kolejny bardzo ważny aspekt gry, tej roguelite'owej, to jest to, że mamy również element budowania deku. Czyli istnieją pewne kombinacje kart, które działają lepiej lub gorzej na różnych typach bohaterów, ponieważ tak, będziemy mieli również różnych bohaterów. Na przykład, dobrze, na początek, bo jeszcze nie możemy tutaj zbyt dużo zrobić, ale każda rzecz, którą wybudujemy przy użyciu tych zasobów, które wywalczyliśmy w ramach naszych pętli, prawda, które przyniesiemy z powrotem do obozu, pozwoli nam na stałe wybudować pewne rzeczy w obozie. I na przykład, na to nas nie będzie stać, ale możemy na przykład kuchnię wybudować. I niektóre budynki mają bonusy styczności, ale nie pamiętam, jak to dokładnie wygląda, więc powiedzmy, że ja cię po prostu postawię tutaj. I udało nam się wybudować kuchnię, prawda? Czym się różni dobry kucharz od złego kucharza. I taki budynek będziemy mogli ulepszyć albo zniszczyć, raczej nie będziemy chcieli ich niszczyć w przyszłości. Momencik, jak to szło? A, po prostu kliknąć gdziekolwiek, dobrze. I teraz tak, widzimy, że niestety nie będzie nas stać na wybudowanie od razu tego wszystkiego, co byśmy chcieli. Nic dziwnego, ta gra jest zaprojektowana tak, żeby raz za razem do tego podchodzić. I to, co my zdobyliśmy po wybudowaniu tej kuchni, to po pierwsze efekt tej kuchni, prawda? A po drugie, odblokowaliśmy nową kartę. I możemy teraz się zastanowić, które karty są dla nas użyteczne, które nam zwyczajnie przeszkadzają. I jeżeli będziemy mieli mniej kart w naszym deku, to oczywiście istnieje większa szansa, że dostaniemy te, które są dla nas najbardziej korzystne. Oczywiście mamy pewne minimalną ilość kart, które musimy ze sobą zabrać, oraz maksymalną ilość kart, które możemy ze sobą zabrać. Na ten moment nawet nie możemy fizycznie przekroczyć maksimum, ale jak próbujemy przekroczyć minimum, no to gra nas informuje o tym, że nie ma takiej możliwości. I tutaj na przykład możemy się zdecydować, że chcemy mieć większą szansę na dobranie skarbca, a te rzeczy nas aż tak bardzo nie obchodzą. A niektóre karty mają w sobie więcej niż jedną rzecz, na przykład gdy bierzemy skałę, od razu dostajemy również góry. I na przykład możemy się zastanowić, czy ta karta jest na tyle ważna dla nas, że chcemy ją ze sobą zabrać, czy nie. Integralna część tej naszej rozgrywki. Właśnie po pierwsze, budowanie deku idealnego dla mapy, na której zagramy, bo to nie jest jedyna mapa, w przyszłości będziemy w stanie odblokować więcej. Klasy, które odblokujemy, więc tak na przykład tutaj odblokujemy Rogala, klasycznego, prawda, łotrzyka. A tutaj odblokujemy jakieś dodatkowe karty. Każdy z tych budynków będzie niezwykle użyteczny dla nas w naszej dalszej przygodzie, w próbie na początku pokonania licza, a później, któż wie. A więc to taka wstępne rzucenie okiem na grę z poprzedniego roku, grę, w którą planowałem więcej pograć, nie kontynuowałem tej rozgrywki za dużo i zdecydowałem się podzielić się z wami, moi drodzy, tą moją tym moim niespełnionym planem. Być może, jeżeli wam się ten materiał spodoba, to będę mógł spróbować tutaj nagrać więcej. Nie wiem, na ile ta gra jest pod YouTube'a, prawda, w tej formie, w jakiej ja gram, czyli zwykłego let's playa. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Nasza pierwsza pętelka, pierwszy budynek, pierwsze wyjaśnienia, prezentacja dość powolna, niespieszna, ale jeżeli przegapiliście tę grę, jeżeli wahaliście się, jeżeli nawet nie zauważyliście ją, po prostu automatycznie w Epiku sobie dodaliście, może to być dobry punkt, dobry moment, żeby się zastanowić, poświęcić, się zastanowić nad tym, czy chwileczki nie poświęcić, prawda, i w tym świecie przedstawionym nie spróbować świata ocalić. Dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!